Siemaneczko kochani, z tej strony Nubowska. W dzisiejszym odcinku to jest taki bardzo szybki odcineczek, bo Nexus się zmienił ogółem. Nie wiem, co tu się dzieje, jest stary Nexus. Dostaliśmy też od Ziggi Starblock tutaj. Przepraszam, to znowu moja wina. Witaj Nubowska Dziobak. Gdy naukowcy widzą przycisk z napisem nie, do, nie naciskać tylko dla eksperymentów, to po prostu muszą go nacisnąć. No i uruchomiłam atrakcję zakrzywienia czasoprzestrzeni, która przenosi korzystność z niej osoby w czasie i przestrzeni. No tak, więc witaj w pierwszym w historii Nexusie. Dobra, to jest bardzo ciekawe. Czy z tym będzie jakaś fabuła? Jakaś czasoprzestrzeń w ogóle? No dobra, dobra. I myślę tutaj na czacie, że to może przez te strajki, ale zobaczę coś w świecie V I P ogółem. Podobno to jest chyba Nexus z dwa tysiące siedemnastego roku. Przepraszam, że mnie trochę słabo słychać, bo trochę zachorowałam i no. Ale zobaczyłam ten Nexus, to dla was nagrywam. Czu, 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 czu. Okej. Mm, chyba też jest stary... Stary świat V I P. Nie wiem, co tu się, co tu się dzieje, kujce. Ale mam nadzieję, że będzie już niedługo normalny. Dobra. Bo ten kawałek mi się podobał. Chłe, chłe. Co tu się dzieje w ogóle? No dobrze. To było jakoś tak na tyle w dzisiejszym odcinku, bo, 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 bo chciałam tylko wam pokazać, że co tu się dzieje i w ogóle. Dobrze. To widzimy się do następnego odcinka.